Lekcja trzecia. Wieloświat. Wieloświat. Każdy fan Marvela lub Flasha wie, co to takiego, ale zapewne nie wiedzieliście, że istnieje naprawdę. Wieloświat to równoległe ziemie, nieskończoność innych ziemi lub ich podobieństwa, na których żyjemy my, którzy podjęli inne decyzje. Na tej ziemi wczoraj poszedłeś do sklepu, ale w ten sposób stworzyłeś nową ziemię, na której ty nie poszedłeś do sklepu, tylko zostałeś w domu. I ten ty, który został w domu, stworzył nową ziemię. To jest nieskończona pętla. Pętla, która tworzy nowe światy. Czy można do nich przejść? Tak, można, ale to może być skomplikowane i niewykonalne jeszcze przez tysiące, jak i nie setki tysięcy lat. Czego potrzebujemy? Potrzebujemy dostać się do czwartej przestrzeni. Wiecie, że jest jeden D, dwa D i trzy D. Tak, trzy D to teraz żyjemy w trzech przestrzeniach. Ale wiecie, co to czwarta przestrzeń? Czwarta przestrzeń to teraźniejszość, przyszłość i przeszłość jednocześnie. Jednocześnie widzielibyśmy szafę, która byłaby zamknięta i otwarta jednocześnie, ponieważ widzimy to, co teraz i w przyszłości. Możliwe jest to, że gdy dostalibyśmy się do czwartej przestrzeni, to wtedy zobaczylibyśmy wszystko, odpowiedzi na wszystkie pytania, na nieśmiertelność i właśnie na wieloświat. Te światy równoległe mogą być po prostu przy nas, oddalone o kilka kilometrów, tylko my ich nie widzimy, ponieważ da się je zobaczyć tylko i wyłącznie w czwartej przestrzeni. Możliwe też jest to, że czasami te ziemie się z nami zderzają i przez zderzanie mózgi ludzi z tamtej ziemi oddziałują na nasze mózgi. Przechodzimy do efektu Mandeli. Efekt Mandeli to na przykład zdjęcie Pikachu. Ludzie myślą, że miał on na końcu ogona czarny pasek, ale tak nie było. Co jeżeli tak naprawdę efekt Mandeli to po prostu inna ziemia? Na tej ziemi Pikachu ma na końcu ogona żółty kolor, ale co jeżeli na innej ziemi Pikachu ma na końcu ogona czarny pasek? Co jeżeli podczas zderzenia się dwóch ziemi niektórzy ludzie widzieli to, co jest na innej ziemi, czyli czarny pasek na ogonie Pikachu? Linie czasu z tamtej ziemi złączyły się z naszą linią czasu i dlatego ludzie myślą inaczej. Przechodzimy znowu do wieloświata. Tworzymy nowe ziemie. Te nowe ziemie to po prostu decyzje, których my nie wybraliśmy. Decyzje wybrane przez nas, ale na innej ziemi. Na jednej ziemi dodałeś koledze do wody dla żartu płyn do naczyń. Nie dodawajcie koledze płynu do naczyń, to przykład. Wlałeś ten płyn do naczyń i wziął kubek z tym płynem do naczyń. Ale na innej ziemi kolega wybrał inny kubek. Wybrał kubek bez płynu do naczyń. Kiedyś to, o czym mówię, naukowcy potwierdzą. To wszystko jest prawdą, ale jeszcze nie potwierdzoną, ale także nie obaloną. Więc pamiętajcie, to jeszcze nie jest przyszłość. Róbcie to, co chcecie i nie dolewajcie koledze płynu do naczyń, jak będzie pił wodę. Do zobaczenia na kolejnej lekcji.